Ze mną na krześle nasza gwiazda alpejska Magda, dwie gwiazdy i gwiazdor, i gwiazdor jeszcze.
Magda, Magda, Magda. I Maciek.
Maryna, jak ci się jeździ na nartach, na, na takich, nazwijmy to sklepówkach? Jakie oceniasz? Czy do, widzisz różnicę między tymi nartami?
Między nartami turystycznymi a turystycznymi.
No, tak, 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 tutaj na tym.
Są różnice między tymi nartami, na pewno są, ale muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczona, jak te narty jeżdżą. Nie miałam okazji wcześniej korzystać z takich nart i używać e, nart turystycznych, więc naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona i myślę, że można mieć dużo przyjemności z jazdy na tych nartach.
Jakieś ten numerki, faworyty twoje? Bo nie możemy zdradzić marek, <laughs> ale faworyty.
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. E, jeszcze muszę dokończyć rundę, żeby cokolwiek powiedzieć, ale znaczy już gdzieś tam oczywiście mam jakieś swoje e, odczucia i myślę, że niektóre narty są troszeczkę lepsze niż inne, ale, em, no ale chciałabym skończyć rundę, żeby, żeby wiedzieć, czy na pewno moje odczucia były okej.